Kurczę.
Macie coś?
Nic.
Nie.
Nie.
Pusto.
Nic nie mam.
Znamy już wszystkie jego plany. Odkryliśmy wszystkie jego kryjówki i przesłuchaliśmy tysiące osób. Brakuje nam tylko jednej informacji. Gdzie on teraz się znajduje?
No zobacz. A zrobiliśmy wszystkie zadania. Zuchy nam tak pomogły. I co? Halo?
To jest napad.
Co?
Jestem z kluczem na cytadeli. Aby uniknąć powtórzenia się takiej sytuacji, odważny lew postanowił schować klucz tajemny w swojej krainie, aby nigdy więcej nie dostał się w niepowołane ręce. Od teraz tylko członkowie gromady wiedzą, jak używać szyfru i przekazują sobie tą tajemnicę z pokolenia na pokolenie.